Kiedy poświęcasz pół życia dla dzieci, aby miały szczęśliwe dzieciństwo, a one pierwsze co robią w dorosłym życiu, to idą na terapię przerobić relacje z matką. No tak. Mam jeszcze drugi taki cytat. Poświęciłam się dla mojej córki. Woziłam ją na korepetycje, zajęcia dodatkowe, żeby zapewnić jej najlepsze wykształcenie. Prałam, gotowałam, sprzątałam po to, żeby moja córka, już jako dorosła osoba, poszła na terapię i w jej wyniku powiedziała, że mi przebacza. Przebacza. Mi. Co mi przebacza? Że poświęciłam dla niej życie i chciałam dla niej jak najlepiej? To może łyk herbatki? Jest takie kontrowersyjne zjawisko, które nazywa się ruchem roszczeniowych rodziców. Wiem, że to jest temat bardzo delikatny i pewnie wywoła kilka kontrowersji. Zależy, kto go obejrzy. Przypuszczam, że jeżeli obejrzą go dzieciaki i osoby młode, to te kontrowersje będą mniejsze. Jeżeli trafi to do niektórych rodziców, to być może te kontrowersje będą większe. Ale oczywiście zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Możecie się wypowiedzieć, co wy myślicie o tym temacie, który dzisiaj poruszę, czyli o ruchu roszczeniowych rodziców. Witajcie na moim kanale. Ja się nazywam Nieporady. Jeżeli tu trafiliście, to prawdopodobnie jesteście moimi nieporadnymi widzami. A jeżeli jeszcze nie, to zasubskrybuj koniecznie ten kanał i zapraszam Was też na moją stronę nieporady.pl, gdzie znajdziecie też niespodzianki dla moich nieporadnych widzów oraz wszystkie moje kanały społecznościowe, na które również Was zapraszam. Ja nie będę się tutaj zajmowała jakby samym ruchem, jego początkami, jakimiś szczegółami, tylko bardziej mi chodzi o takie moje refleksje, moje przemyślenia, które we mnie wywołały te dwa wpisy, które Wam przeczytałam. Bo generalnie jak ja się na nie natknęłam, to poczułam, że mnie striggerowały, jak to się dzisiaj popularnie mówi. Czyli po prostu coś mi zrobiły, wywołały we mnie silne emocje. I moja pierwsza myśl, która się tutaj pojawiła, była taka, że jeżeli to dziecko w dorosłym już życiu poszło na terapię, to chyba jednak miało powód. I tak jak wiecie, ja akurat w tych moich dłuższych gadułach, które tutaj uprawiam na nieporadach, często zwracam się do Was, do dzieciaków, nastolatków, do młodych osób, żeby objaśnić Wam pewne kwestie z punktu widzenia rodzica. I trochę często tych rodziców bronię, ale akurat to jest taki temat, gdzie nie do końca jestem w stanie rodziców bronić. Ruch ten dotyczy oczywiście życia dorosłych już dzieci, które właśnie w życiu dorosłym idą na tą terapię i często w wyniku tej terapii albo odcinają się od swoich rodziców, albo ograniczają z nimi kontakt, albo właśnie po przerabieniu pewnych traum wyskakują do swoich rodziców z takimi tekstami typu, że im przebaczają, albo Wypominają im pewne rzeczy, które jakieś żale, pretensje, które te dziecko po prostu przez lata w sobie skrywało, kiedy mieszkało ze swoimi rodzicami. Więc jeżeli jesteś bardzo młodym widzem, to być może ten temat jeszcze Cię nie dotyczy, ale ja wiem, że nawet dzieci, nawet nastolatkowie często też mają już do swoich rodziców pretensje o różne rzeczy. I mówię to zarówno z punktu widzenia mamy, którą jestem, ale mówię to też z punktu widzenia dorosłego dziecka, ponieważ kiedyś też byłam dzieckiem i byłam dzieckiem swoich rodziców. To jakby logiczne, prawda? Że ma się jakichś rodziców albo chociaż opiekunów prawnych, jak się jest dzieckiem. I to jest taki kontrowersyjny temat, ponieważ my w naszej kulturze jesteśmy raczej uczeni takiego szacunku do osób starszych. Moja mama miała zwyczaj mawiać, że jakby ona się tak odezwała do swojej mamy czy do swojego taty, jak ja się nieraz do niej odzywałam, to by dostała po buzi, po twarzy, miałaby karę i w ogóle, nie wiem, klęczenie na grochu pewnie. Ale tak, kulturowo jesteśmy uczeni tego szacunku do rodziców, do osób starszych, do dziadków, nawet do osób starszych obcych nam. Takie typowe ustępowanie miejsca w autobusie czy w tramwaju na przykład, prawda? Albo, że jeżeli osoba starsza coś mówi, to nie powinno się z nią dyskutować, nie powinno się podważać tego, co ta starsza osoba mówi, tylko ponieważ ona jest starsza, to ona prawo ma się wypowiedzieć. Mnie tak na przykład wychowywano, że przyjąć, przemilczeć, pomyśleć sobie swoje, ale raczej nie wypowiadać się na głos i nie podważać zdania tej starszej osoby. Akurat niedawno widziałam się też ze znajomą, która podawała taki przykład ze swojej młodości, że ją wychowywano tak, że na przykład kiedy dorośli rozmawiali i jeżeli dziecko podchodziło, chciało coś powiedzieć, o coś zapytać, to uznawano to właśnie za brak dobrego wychowania i za brak szacunku, że jak dorośli rozmawiają, to wtedy się nie podchodzi i się nie przeszkadza dorosłym w tych dorosłych rozmowach. Dzisiaj oczywiście wygląda to trochę inaczej, większość rodziców ma z tym większy luz, trochę inaczej wychowuje swoje dzieci, bardziej na takich równych stosunkach, trochę przyjacielskich często i raczej dużą uwagę zwraca się właśnie na ten indywidualizm dzieci i na to, że dziecko też jest człowiekiem i że jest członkiem rodziny i że temu dziecku powinno się poświęcać więcej uwagi. Ale tak, mamy wpajany w naszej kulturze ten szacunek do osób starszych i to też zawsze właśnie przekładało się w taki sposób, że kiedy ci nasi rodzice się starzeją, to my jesteśmy za nich odpowiedzialni. My powinniśmy o nich dbać, my powinniśmy im niejako zrekompensować te lata, które oni poświęcili na danie nam życia, na wychowywanie nas. No i że z tymi starszymi rodzicami po prostu powinniśmy się opiekować, utrzymywać z nimi kontakt, interesować się, co się z nimi dzieje. I zawsze chyba raczej założenie było takie, że nieważne jaki ten rodzic był, Jeżeli cię wychował, dał ci życie, to jemu należy się twój szacunek. I przez lata, przez wiele pokoleń, myślę, że tak to właśnie wyglądało. Spójrzcie na przykład na stosunek swoich rodziców do waszych dziadków, a już w ogóle stosunek waszych dziadków do ich rodziców. Moja mama na przykład nigdy nie mówiła źle o swoich rodzicach, chociaż ja zawsze gdzieś tam w takim przekazie podprogowym wyczuwałam, że nie do końca wszystko, wiecie, jakby było takie fajne ze strony moich dziadków, jeżeli chodzi o wychowywanie ich. W sensie ich, w sensie mojej mamy i jej rodzeństwa. Ale moja mama nigdy na swoich rodziców głośno, publicznie złego słowa nie powiedziała. No i mamy, panie, teraz XXI wiek i to się tym młodym ludziom w głowach poprzewracało. Na terapię zaczęli wszyscy chodzić i biorą się jakieś traumy z dzieciństwa, jakieś wewnętrzne dziecko trzeba uspokajać, ukajać. Rodzicom im się zachciewa przebaczać. No, czego tu przebaczać rodzicom, prawda? Co przebaczać? Że cię wychowali, że ci dali dach nad głową, że ci zapewnili jedzenie, ubrania, dopóki się nie usamodzielniłeś. A ja myślę, że naprawdę każdy z nas, nawet choćby miał najlepszych rodziców pod słońcem, to ma im co przebaczać. Każdy rodzic, ja też staram się naprawdę najlepiej jak potrafię być jak najlepszym rodzicem dla swoich dzieci. Wielu rodziców stara się też być lepszymi rodzicami niż byli ich właśni rodzice. I pewnie są lepsi, ale to nadal nie oznacza, że my jako rodzice nie popełniamy błędów. I tak, może tak być, że nieświadomie nieraz krzywdzimy nasze dzieci, że nie słuchamy ich z taką uwagą, jakby tego potrzebowały, że nieraz puszczą nam nerwy i się uniesiemy, krzykniemy. Może nieraz zachowujemy się niesprawiedliwie, może nieświadomie jako rodzice nierówno traktujemy nasze dzieci, jeżeli mamy ich więcej niż jedno. Ktoś może mieć pretensje, że się wychowywał w wielodzietnej rodzinie i nie miał własnego pokoju, że nie jeździł na drogie wakacje, nie miał tylu zabawek, co jego koledzy albo koleżanki i będzie obwiniał o to rodziców, że narobili mu tylu rodzeństwa. Tylu rodzeństwa. Że narobili mu tyle rodzeństwa! Ale jedynak może mieć z kolei pretensje, że był jedynakiem i nie miał się z kim bawić w dzieciństwie i że w momencie, kiedy rodzice się zestarzeli, to został z nimi po prostu sam. A wierzcie mi, że to jest naprawdę trudne, jak rodzice się starzeją. I tak, może tak być, że w życiu dorosłym pójdziecie na terapię i pootwierają Wam się różne rany, które mieliście w dzieciństwie, które macie teraz w dzieciństwie, w czasie, kiedy jesteście nastolatkami. I pójdziecie na tą terapię, żeby właśnie sobie te rany zaleczyć, żeby się przed kimś wygadać, żeby usłyszeć, że to, co przeżywaliście, co czuliście, jest jak najbardziej w porządku, jest okej ale że możecie przeprowadzić ten proces, żeby właśnie na przykład swoim rodzicom przebaczyć. A nie zawsze jest to łatwe. I ja nie mówię tutaj właśnie o jakichś takich sytuacjach, wiecie, bardzo traumatycznych, gdzie rodzice są bardzo toksyczni, gdzie rzeczywiście są przemocowi wobec swoich dzieci. Bo to nawet czasami w pozornie idealnych rodzinach, przy, wiecie, idealnych rodzicach, zawsze my żyjemy w rodzinie w jakimś systemie i ten system ma na nas wpływ. Więc nawet w tych pozornie idealnych super rodzinach mogą pojawiać się takie tematy, które dla Was, jako dla dzieci, dla nastolatków, są trudne i których nie akceptujecie. Bo to może być na przykład tata, który Was nigdy nie chwali. To może być mama, która bardzo Was kocha, ale cały czas mówi podniesionym głosem. To może być nawet babcia, która bardzo Was kocha, ale okazuje tą miłość głównie poprzez wpychanie Wam dużej ilości jedzenia, bo jest to jedyny sposób, którym potrafi Wam okazać tą miłość. Albo jak w przypadku tego tekstu, który przeczytałam na początku, tego wpisu pewnej kobiety, to może być rodzic, który chce dla Was dobrze, bo wozi Was na wszystkie zajęcia, korepetycje, ale może właśnie wymaga od Was zbyt wiele, może za bardzo Was naciska na to, żebyście się uczyli, żebyście mieli lepsze stopnie. I on ze swojego punktu widzenia, on chce dla Was dobrze i jest przekonany, że robi dla Was wszystko, co najlepsze. Ale w życiu dorosłym może się okazać, że jednak było to dla Was trudniejsze, niż sobie zdawaliście sprawę w tym momencie życia, kiedy to się działo. Ja bym tu chciała jeszcze tylko nadmienić o takich sytuacjach, gdzie dziecko w dorosłym już życiu faktycznie ucina całkowicie kontakt ze swoimi rodzicami czy opiekunami, albo znacznie mocno go ogranicza. Często jak my słyszymy takie opowieści, ja przynajmniej tak kiedyś miałam, że jak słuchałam takich opowieści, no to myślałam sobie, że no niedobre dziecko nie interesuje się starymi rodzicami na starość, powinien pomagać, zadzwonić, pytać, po prostu pomagać, być i tak dalej, bo taka jest powinność dziecka wobec rodzica. Natomiast teraz, kiedy jestem już trochę dojrzalsza i mądrzejsza, myślę sobie, że jeżeli ktoś ucina kontakt ze swoimi rodzicami albo go znacznie ogranicza, to to nie jest tylko kwestia egoizmu, tego, że mu się nie chce, tylko niestety my rodzice też zbieramy to, co sobie sami zasiejemy. I często już dla takiego dorosłego dziecka ograniczenie tych kontaktów z rodzicem albo całkowicie urwanie kontaktu jest najlepszą rzeczą dla jego zdrowia psychicznego, którą po prostu może zrobić. I robi to dla samego siebie. W tym wpisie, który Wam przeczytałam na początku, mnie jeszcze jedna kwestia bardzo uderzyła mnie jako mamę, no to właśnie kwestia tego poświęcenia. Bo owszem, rodzicielstwo jest poświęceniem, ale po pierwsze to jest poświęcenie, na które ja zdecydowałam się osobiście Czy jest trudniej niż przypuszczałam? Momentami bywa. Nie na wszystko człowiek jest się w stanie przygotować, nawet jak przeczyta pierdyliard książek o rodzicielstwie i wychowywaniu dzieci. Więc jest to pewnego rodzaju poświęcenie, ale też nie zgadzam się z tym, że my jako rodzice mamy się w tym rodzicielstwie poświęcić całkowicie na 100%, na 200, na 300%. Jest już takie trochę wyświechtane powiedzenie ostatnio, że szczęśliwe dziecko to takie, które ma szczęśliwą mamę. Albo szczęśliwego tatę oczywiście też. I na koniec chciałam Was właściwie zostawić właśnie z takim podsumowaniem, żebyście zrozumieli to, że Wasi rodzice nie są idealni. Że Wasi rodzice też popełniają błędy i mają prawo popełniać te błędy. I to, że macie pretensje do swoich rodziców o różne rzeczy już teraz, to jest zupełnie w porządku. To, że ktoś w życiu dorosłym decyduje się, żeby pójść na terapię i przerabia tam sobie właśnie jakieś trudne momenty ze swojego dzieciństwa, okresu mieszkania z rodzicami, to też jest zupełnie normalne. I jeżeli dziecko w życiu dorosłym ma potrzebę przebaczenia rodzicom, to ma prawo to zrobić. No a my mamy niestety, musimy brać to na klatę. Ja się sama czasami zastanawiam, z czym przyjdą moje dzieci, jak już będą dorosłe. Co usłyszę, jakie pretensje, bo jakieś na pewno. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Zapraszam Was na stronę nieporady.pl i do zobaczenia na pozostałych moich filmach. Cześć, pa!